Co to według Ciebie, Tymek, znaczy mądrze wydać pieniądze?
Woda i jedzenie.
A jak myślisz, skąd się biorą pieniądze w bankomacie? Jak one tam w ogóle trafiają?
Że ktoś zarabia dużo pieniędzy i wtedy daje do bankomatu.
Mhm. Gdybyś miał bardzo dużo pieniędzy, to co byś z nimi zrobił?
Wydał. Albo zostawił na później.
Dlaczego warto zostawić pieniądze na później?
Żeby nie wylądować na ulicy.
A powiedz mi, gdybyś ty miała dziesięć złotych, to na co byś je wydała?
Na lalkę.
A jakbyś ty miał swój sejf, to gdzie byś go trzymał?
Za obrazem.
Wejdź na w w w kropka santander kropka p l ukośnik finansiaki i pomóż swojemu dziecku zostać finansiakiem.